Hejka, tu znowu Ada. Coraz bardziej rozkręca się sezon zawodów, a wiadomo, są to też wysokie konkursy. Ja osobiście jeszcze w takich nie mogę brać udziału, bo nie mam odpowiedniej odznaki i umiejętności, ale mogę być pomocą na takim wydarzeniu. I taki też przypadek mamy dzisiaj. Zostałam zatrudniona, aby być luzakiem zawodniczki, która będzie startować w dzisiejszych zawodach. Dzisiejsze zawody odbędą się we wnętrzu toru wyścigowego, który jest na terenie Srebrnej Polany. Mimo iż moje ostatnie wspomnienia z tego miejsca nie należą do przyjemnych, to odbywają się tutaj zazwyczaj dość prestiżowe zawody, a samo miejsce ma swoją unikatową aurę i atmosferę. Przygotowania do zawodów zwykle kojarzą się z chaosem, ale tutaj miejsce jest tak dobrze przystosowane i poukładane, że naprawdę da się go uniknąć. Tutaj macie na przykład jednego z kilku ogierów, który specjalnie osobno się rozgrzewa, aby się nie rozpraszał i nie nakręcał przy klaczach. No ale przejdźmy może wreszcie do koni, którymi się będę zajmować i do tłumaczenia, o co w tym wszystkim chodzi i jak do tego doszło. Na pierwszy ogień idzie to oto piękna siwa klaczka o imieniu Sky. Jest ona siedmioletnią klaczą rasy belgijskiej gorącokrwistej i jest oczkiem w głowie zawodniczki, której jestem luzakiem. Już po zachowaniu Sky w boksie jesteście w stanie stwierdzić, że jest ona żywiołową klaczką. A na czym polega samo bycie luzakiem? To nic innego jak zwykła praca w stajni przy oporządzaniu konia. Muszę zadbać, aby koń był czysty, ubrany. Ja jeszcze rozgrzewam konie, ale nie musi to być zasadą. Nie zawsze zawodnik się na to godzi. Można powiedzieć w skrócie, że luzacy zajmują się taką brudną robotą, aby zawodnik w tym czasie mógł się zapoznać z torem i ogarnąć siebie i swoje myśli, szczególnie przed wyższymi konkursami. Tak jak mamy w tym przypadku, zawodnicy startują w klasie N1, czyli najwyższa przeszkoda ma 125 cm. Przed startem Sky udało mi się nagrać jeszcze kilka osób startujących, nim musiałam pójść ogarniać drugiego konia.
Jak już wspominałam, Sky jest żywiołową klaczką i bardzo się napala na przeszkody. Można trochę powiedzieć w pewnym sensie, że jest podobna do Kokoa, ale o jakieś 5 razy bardziej energiczna. Mimo iż jest stosunkowo młoda, to ma już na swoim koncie kilka wysokich konkursów, kilka też na podium. A jest oczkiem w głowie Annabelle, zawodniczki, dlatego że jest chowana u niej od źrebaka, w 100% układana właśnie przez Annabelle. Okej, ja już poszłam do drugiej klaczy, mamy tutaj Honey. Też jest ona rasy belgijskiej gorącokrwistej i ma 12 lat. Jest ona pierwszym koniem Annabelle i dzięki Honey mogła się rozwinąć dość mocno w wysokich skokach, bo Honey ma do tego naturalny talent. Mimo iż już nie zdobywa na niej wysokich pozycji, to wciąż na Honey startuje. Raczej z sentymentu i faktu, że zawody zawsze dobrze wpływały na Honey. No dobra, ale może wreszcie o tym, jak zostałam luzakiem. Annabelle ze swoimi klaczami normalnie jeździ w stajni Jorvik, dodatkowo pomaga jej siostra Brit. I normalnie to Brit jest jej luzakiem, ale niestety jakiś czas temu złamała palec i naturalnie nie może jeździć. Dlatego też, żeby nie rezygnować z zawodów, Annabelle szukała kogoś, kto może zastąpić Brit, kto jej trochę pomoże i ja jej się napatoczyłam. Przed zawodami kilka razy razem jeździłyśmy, abym mogła poznać Honey i Sky, ich zachowanie i charakter przed i podczas jazdy. I na końcu macie wreszcie zwycięzców. Oba przejazdy były na czysto i tym razem Honey trochę lepiej poszło, miała większego speeda. Tak więc na Honey Annabelle uzyskała 6. miejsce, a na Sky 10. Są to oczywiście wciąż wysokie pozycje, o których ja tylko mogłabym pomarzyć. Jestem bardzo dumna z całej trójki i cieszę się, że mogłam w tym uczestniczyć. Na klaczkach jeździłam tylko na płasko, mam nadzieję, że kiedyś będę miała możliwość na nich poskakać. I to na tyle dzisiaj, do następnego, pa!